No hej, tu Sherlock, jako że niedługo będziemy mogli spróbować czeskiej linii czołgów ciężkich, to pora rzucić okiem na czołgowy poradnik do maszyny, od której ta odnoga będzie właśnie wychodzić, czyli szóstotierowej średniej Skodzie T25. I oh baby, mówimy tu o kompletnie unikatowym na tle całej gry czołgu, który dzięki swoim nagromadzonym zaletom klasyfikuje się w daleko wysuniętej czołówce na swoim tierze, choć przyznam, że na początku swojej przygody z WOT-em całkowicie chybiłem potencjał tej maszyny i wyniki, które osiągałem wtedy, a teraz dzieli po prostu przepaść. Bo tak jak większość magazynków bez pancerza, Skoda T25 jest bardzo trudna do grania odpowiednio i dlatego tym bardziej polecam Wam dzisiejszy materiał, bo to co można z odrobiną doświadczenia wyprawiać na tym niepozornym czołgu średnim momentami wywołuje po prostu opad szczęki. No ale czym to ustrojstwo w zasadzie jest i jak smakuje podczas bitwy? Otóż w swojej topowej konfiguracji jest to trzystrzałowy magazynek i nie jest to coś nadzwyczajnego, co jednak Skodę wyróżnia na tle innych czołgów po fachu, to absurdalnie mikroskopijny czas pomiędzy strzałami, bo po wystrzale następny cios jest gotowy w zaledwie 1,33 sekundy, co przy alfie wynoszącej 110 pozwala w mgnieniu oka outtradować praktycznie każdego, jak zresztą widać na powtórce w tle. Ale to jeszcze nie koniec, bo dzięki szybkostrzelności ponad 18 pocisków na minutę, co przekłada się na ponad 2000 DPM-u, wygar jest po prostu niemiłosierny, bo pełny burst naszego magazynka na 330 obrażeń ładujemy tylko 7 sekund. Pod tym względem Skoda T25 jest kompletnie niepowtarzalna i podczas meczu na Ensku będziecie mogli zobaczyć, że przeładowuje nawet po pierwszej pestce, bo ładowanie w tym czołgu jest tak szybkie, że jest to normalne i opłacalne cały czas trzymać klipa w pełnej gotowości. Ale to jeszcze nie wszystko, bo czołg cechuje się również przyzwoitą penetracją. Na podstawowych APK-ach mamy 132 mm i 900 velocity i bardzo mocne APCR-y ze 185 penetracji i 1090 prędkości pocisku. I jak sami widzicie, wychodzi nam z Czecha dosłownie istny zabijaka, tym bardziej, że za swoje skrajnie wyolbrzymione zalety nie jesteśmy obciążeni jakimiś szczególnymi wadami, bo jesteśmy szybcy jak pieron, maksymalnie 60 km na godzinę do przodu, i 20 do tyłu, co pozwala nam non-stop relokować się, by móc wtłaczać nasz magazynek w kolejne cele. Pod tym względem Skoda podobna jest do premkowego Progetto 46. Oba czołgi posiadają podobny zestaw możliwości i wytyczne. Oba czołgi spisują się podczas typowego gameplayu czołgów wsparcia, burstowania od boku, obtaczania przeciwnika i tłuczenia go od tyłu. Oba czołgi wymagają sprytu, bo nie jesteśmy w stanie pozwolić sobie na przyjęcie zbyt wielu obrażeń, tym bardziej, że Skoda T25 zjadła za dużo pączków i trzeba przyznać, że nie jest to najmniejszy met na szóstym poziomie. Kamuflaż jest raczej przeciętny, ale nie jest tragicznie, z tym, że czołgi lekkie z dobrą załogą i tak będą w stanie nas outspotować bez najmniejszego problemu, gdy zbliżymy się za blisko w zasięg ich kręgów wizji. Zasięg widzenia też bardzo taki sobie, bo bazowo mamy 360 metrów i raczej zmusza nas to do posiłkowania się optyką, by być w stanie zobaczyć cele dostatecznie szybko. Ta cała przeciętność w niektórych aspektach w żadnym stopniu nie balansuje jednak ogromnego bojowego potencjału czeskiej maszyny. Tak skrajnie skuteczne działo zdolne wyrządzić duże straty w bardzo krótkim okresie czasu w połączeniu z wyśmienitą prędkością pozwalają podczas meczu ogrywać wszystkich, ciągle zajeżdżając i zaskakując oponentów od stron, z których się nas nawet nie spodziewa. Oczywiście z racji papierowego pancerza raczej powinniśmy przede wszystkim brać poprawkę na nasze własne bezpieczeństwo, wychylać się wyłącznie, gdy wróg wystrzelił albo akurat jest zajęty kimś innym i na nas nie patrzy. Musimy dużo czytać minimapę i przewidywać, jak potoczą się walki w kluczowych miejscach, by zaplanować sobie trasę, na której będziemy w stanie ciągle używać naszego szalenie szybkostrzelnego działa z małymi przystankami na przeładowanie albo ewentualne przegrupowanie się z sojusznikami. Bo jako typowy czołg wsparcia musimy przede wszystkim współpracować z resztą naszej drużyny. Samemu nie przeciwstawimy się większemu atakowi, ale walcząc w grupie, dostarczając szybki czołg w kombat i prując we wszystko z naszego klipa, znacząco skracamy walkę, nie marnując punktów życia naszych ani naszych sojuszników. Dodatkowym plusem czołgu jest to, że jest szóstym tierem i w takim środowisku, w którym znaczną większość stanowią gracze początkujący, można wyprawiać tym czołgiem po prostu cuda, czego najlepszy przykład macie w dzisiejszym meczu oraz w kilku kolejnych powtórkach, które ukażą się w najbliższym czasie na kanale. Jeśli chodzi o moją opinię o Skodzie T25, to w szkolnej skali od 1 do 6 daję mu szóstkę z małym minusikiem, bo czasami zdarzy się, że działo rzuci kalafiorem, kompletnie nie tam, gdzie mierzyliśmy, psując perfekcyjny gameplay albo marnując tam ważną szansę na wyłączenie przeciwnika. Pod względem jednak tego, co otrzymujemy podczas grania od maszyny, jest to jednak drobnostka i jak dla mnie Czech jest jakby szóstym i pół tiera, który bardzo wyraziście odznacza się na tle swoich rówieśników. Znakomity, godny polecenia czołg i na pewno maszyna warta do pozostawienia w garażu po wygrindowaniu tych 60 tysięcy doświadczenia w gotowości na nową linię czeskich czołgów ciężkich. Listę zalecanych modułów, garść porad i link do profilu na TanksGG wrzucam jak zwykle w czołgowym poradniku do opisu filmu. A na dziś to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić mi kciuka, czegoś miłego w komentarzu, a jeśli nie chcecie przegapić żadnego kolejnego odcinka, kliknijcie mnie w dzwonek. Powodzenia na randomkach i pa!